Schwab znany jest z tego, że w swojej takiej publikacji, takim swoim Mein Kampf, przedstawił wizję świetlanej przyszłości dla świata. To znaczy ta świetlana przyszłość ma wyglądać w ten sposób, że świat będzie przypominał obóz koncentracyjny, gigantyczny obóz koncentracyjny. I muszę tu powiedzieć, panie redaktorze, muszę się tu odwołać do literatury, mianowicie do Janusza Szpotańskiego, nieśmiertelnego poematu Towarzysz Szmaciak. Janusz Szpotański w tym nieśmiertelnym poemacie kreśli zarówno rewolucyjną teorię świetlanej przyszłości, którą przedstawił w Davos Klaus Schwab, jak i rewolucyjną praktykę. Jeżeli pan pozwoli, to zacytuję. Otóż rewolucyjna teoria brzmi tak. Za filozofa idąc radą, nareszcie sobie to uświadom, że wolność właśnie tkwi w przymusie i z entuzjazmem poddaj mu się. A kiedy znajdziesz się za drutem, opuści troska cię i smutek i radość w sercu twym zagości, żeś do królestwa wszedł wolności. To jest rewolucyjna teoria. A rewolucyjna praktyka będzie wyglądała tak. By mogła zapanować równość, trzeba wpierw wszystkich wdeptać w gówno. By człowiek był człowieka bratem, trzeba go wpierw przećwiczyć batem. Wszystko mu także się odbierze, by mógł własnością gardzić szczerze. No więc to jest rewolucyjna praktyka.
Jakież to prawdziwość?
I to właśnie zapowiada Klaus Schwab. Myślę, panie redaktorze, że w Davos mieliśmy do czynienia ze światowym zjazdem złotych cielców. Złote cielce doprosiły na ten swój zjazd takich demokratycznych gołodupców, jak na przykład pan prezydent Duda, którzy byli bardzo szczęśliwi, że zostali dopuszczeni do takiego towarzystwa. No i ale po co zaprosili, po co złote cielce zaprosiły gołodupców? Po to, że co tam złote cielce uradzą, to potem przekażą gołodupcom do wykonania, bo taka jest ich rola. <laughs> I to właśnie my jeszcze nie wiemy, co tam złote cielce w Davos uradziły, no ale to myślę, że pan prezydent Duda i pan premier Morawiecki będą stopniowo nam te tajemnice, rąbki tej tajemnicy odsłaniali.
No to na pewno. Oni się akurat już z niczym, szanowni państwo, nie kryją, tylko mówią to, wprost. No tak, ale tam jednak bardzo dużo, panie Stanisławie, było no, takich ludzi z całego świata biznesu. Nawet tam się mówi, że specjalnie było zamówionych kilkaset ekskluzywnych prostytutek, czyli impreza była na 100 fajerek. Tam nawet ponoć, ja tylko czytałem prasę niemiecką, prawda? Też co Agnieszka Wolska, nasza korespondentka, też mówiła, czyli po jedną taką już super, mega ekskluzywną to leciał specjalny, prywatny samolot tam gdzieś, żeby ją specjalnie tam przywieźć do jakiegoś pewnie bogatego, zamożnego
Panie redaktorze, złote cielce umieją korzystać z życia i co tu dużo ukrywać, lubią te przyjemności.
No i z tym się absolutnie nie kryją, ale kwestie właśnie tego, co oni mówili, czyli też to, o czym się nie mówi, takiej infiltracji i inwigilacji cyfrowej, to nawet w swoim przemówieniu ten lucyferianin Klaus Schwab wprost powiedział i na to wszystko się nakłada na przykład to, co robi PiS w Polsce, czyli ta tak zwana ustawa PiS wigilacji, jak mówi Konfederacja. Tam na razie nawet mówią, że to zostało w jakiejś części powstrzymane, no ale zapisy były tam no, tragiczne, prawda? Czyli kwestie totalnej infiltracji, czytanie maili, sprawdzanie kont, sprawdzanie messengerów, wszystkich możliwych social mediów, tych sygnali, WhatsAppów i tak dalej, i tak dalej. Ja nawet tam, jak trochę wczytywałem się w to wszystko, no to nawet swoją teorię do tego dorobiłem, że może być tutaj taki układ zamknięty swoistego rodzaju, czyli na przykład jakieś dwa ziutki w danych ministerstwach się zgadają i powiedzą, o zobaczcie, fajnie idzie jakaś firemka, no to dowalimy mu tutaj zarzut tak zwanej ruskiej onucy, doprowadzimy dane przedsiębiorstwo do upadku i po prostu przejmiemy to przedsiębiorstwo właśnie pod pretekstem tego, że mamy do czynienia z ruską jakąś onucą. Więc też to bardzo mocno poruszył Klaus Schwab, a jak do tego się odnosi Stanisław Michalkiewicz?
Panie redaktorze, my już od lat żyjemy w epoce totalnej inwigilacji. Od lat. To nie jest tak, że dopiero w Davos to zostało zapoczątkowane. Klaus Schwab z miedzianym czołem po prostu o tym powiedział, że taka nas czeka świetlana przyszłość. Muszę powiedzieć tak, trochę złośliwie, że ten obecny Schwab jest bardziej ambitny od poprzedniego Schwaba, który się nazywał Adolf Hitler. Bo Adolf Hitler nie chciał rządzić całym światem. Z tego co wiemy, to chciał się podzielić z Wielką Brytanią rządami nad światem. Jakby to było, tak w praktyce funkcjonowało, no to nie wiadomo, ale tak przynajmniej sam mówił i to nie raz. A ten Schwab jest bardziej ambitny od tamtego, bo on mówi jeden rząd, Jeden rząd, jeden świat i jeden Führer. No to ja, wie pan, mówię, że Szwaby stają się coraz bardziej ambitne. To jest niepokojące. Mam nadzieję, że ktoś urwie mu łeb i tak się skończą te marzenia ściętej głowy.